Zapraszam panią doktor Lucynę Kulińską z Komitetu Honorowego Społecznego Komitetu Budowy Pomnika Rzeź Wołyńska w Domostawie.
Witajcie rodacy, witajcie kochani, tu jest Polska Chata. Tu są wszyscy ci, którzy Polskę kochają. Bo kto zapomina o tych strasznych rzeczach, ten zapomina o Polsce. Proszę, żebyście posłuchali mnie dzisiaj jako matki. Jestem matką, jestem babką kilkorga wnucząt. I chcę wam powiedzieć, że mówimy teraz o historii, ale to się wszystko może powtórzyć. Nie uratowali w trzydziestym dziewiątym ani w następnych latach nas, nie uratowało państwo polskie. Nie uratowało nas wojsko, ani policja, ani żadne służby. Nasze wojsko broniło się tylko dziećmi, którzy tak jak tam ginęli, będą w dzisiejszej Polsce też ginąć. Bo kim były ofiary? To musi tutaj paść. Trzy czwarte ofiar, a jestem badaczem tej problematyki od lat trzydziestu. To były kobiety i dzieci. Jakże łatwo tym banderom, bandytom było ich mordować. Mężczyzn wywieziono na roboty wcześniej, jeszcze za Sowieta zostali też, przynajmniej ci, którzy byli czapką narodu, wywiezieni, unicestwieni. Potem jeszcze czterdziesty czwarty, kiedy przechodzili Rosję, zabrali pobór. Kto został? Wielodzietne chłopskie rodziny. Siedmioro, ośmioro dzieci. Tak więc my tutaj stoimy nad grobem dzieciaków. I co każą nam teraz przy tych nielicznych, pojedynczych ekshumacjach, czego życzą sobie Ukraińcy? Otóż życzą sobie, żeby nie liczyć dzieci, młodzieży. Czyli wyjdzie na to, że te rachunki się zupełnie zgadzać nie będą po osiemdziesięciu latach, bo do tego dopuściły nasze kolejne władze. Większość tych naszych dzieciątek już jest rozłożonych w tej ziemi, więc rzeczywiście może ich znaleźć się nie da. Ale my żądamy od was, mężczyźni, i także od tych, którzy dzisiaj w baletkach, w jakichś różowych strojach i na szpilkach latają po naszych Warszawkach, żebyście nas, kobiet, naszych dzieci, naszych wnuków bronili.
Żebyście nie szli na cudze wojny, bo z nich tylko zysk dla obcych. Żebyście się teraz zebrali do kupy i pomyśleli, co będzie z nami i z naszymi dziećmi. Pilnujcie rodzin, nie pozwólcie zarzynać dzieci w łonach matek jakimś zwyrodniałym kobietom. Nie pozwólcie jakimś lewakom niszczyć naszej ojczyzny do w imię nie wiadomo czego. I wy, panowie politycy, wreszcie zacznijcie mówić prawdę. Wreszcie zacznijcie mówić nam prawdę, że jesteśmy narodem, który jest praktycznie zbankrutowany, a utrzymuje miliony, wypłaca pieniądze obcym. Ilu spośród tych ludzi to są ci, których dziadowie mordowali nasze dzieci? Ilu z tych, którzy wiesza dzisiaj polskie flagi, a nie zbadały tego nasze służby, żyje tutaj w Polsce na papierach pomordowanych ofiar. I my się dziwimy, dlaczego działają antypolsko. Ile przewerbowali enkawudziści do naszych służb, do naszego wojska w dawnych czasach, dzisiaj podają się za Polaków, a rząd mamy jaki mamy. Okazuje się, że znaleźć tam kogoś, kto żywym Polakiem jest, to ze świecą szuka. Dokąd nie będą Polacy mieli swojego kraju? Dokąd nie będą pilnowali swojego dobra, swojej ojczyzny przed rozkradzeniem? Jeżeli nie będą pilnowali dalej granic, nie tylko tej Białorusi, ale tej z Ukrainą tak samo, bo nie wiadomo co i kto stamtąd się przedostaje, a także tej zachodniej. Nie pozwólmy, aby nasza, nasz kraj został zajechany, najechany bez walki. Nie pozwólcie na to politycy, nie pozwólcie na to Polacy. Tak jak oni ginęli, nie chcemy, żeby ginęły nasze rodziny. Nie pozwolimy na to. Nie traćcie ducha. Budźcie ducha, budźcie innych. Nie patrzcie w telewizory, wyrzucajcie przez okno jak za komuny. Dziękuję.
Dziękujemy pani doktor Lucynie Kulińskiej.